Hejka, przychodzę dzisiaj do Was z food vlogiem. Właśnie robię sobie kawę. I słuchajcie, wstałam o 6:30, jest 9:13, ja dopiero robię kawę. I będę brała się za śniadanie. Dlatego, że byłam na zakupach, trochę ogarnęłam w domu, ale niestety jeszcze mam dużo ogarniania. Ale postanowiłam, że zrobię dzisiaj Wam foodbook. Widać mnie? Tu głowę mi ucina. I jeszcze pokażę Wam też, co kupiłam w Lidlu, bo ja lubię haule takie spożywcze, zakupowe, więc Wam pokażę co nieco, co kupiłam. I powiem Wam, że nawet jak się pojedzie do Lidla po 7 rano, to i tak jest dużo ludzi, ja nie wiem, zawsze jest dużo ludzi. No dobra, co kupiłam? Tutaj z tyłu mamy rzeczy do prania, płyn do płukania i kapsułki, olej, mleko, dwa razy natka pietruszki, ponieważ będę robiła dzisiaj rosół, makaron do rosołu, por, 4 cukinie, liść lubczyku, bo oczywiście, jak mówiła moja prababcia, musi być lubczyk w rosole, ser grana padano, co to jest? Seler. Tutaj mamy w woreczku marchewkę, w tym woreczku pietruszkę, dynię, ogórki kiszone, bardzo dobre są te z Lidla, ale tylko te, bo tam są jeszcze w Lidlu inne ogórki, ale one są niedobre. Kotlety sojowe na dzisiejszą kolację, obiad, kawa, kapusta, jogurt grecki, mleko było, pieczarki i papryka. I to tyle. Taki mini haul. Większość jest tak naprawdę na dzisiaj do jedzenia, ponieważ mam straszną ochotę na rosół, więc kupiłam rzeczy na rosół. Z dyni i parmezanu będę robiła risotto, ale to kiedy indziej, to w tygodniu. No i dzisiaj na obiad, kolację będziemy ją robić u mojej przyjaciółki, będą moi znajomi i będę robiła placki z cukinii i z marchewki, szoarmę z kotletów sojowych i surówkę z kapusty. No dobra, to ja sobie teraz parzę kawę i zaraz Wam pokażę, co robię sobie na śniadanie. Czy Wy też zawsze robicie tyle bałaganu, <laughs> przysypując kawę? Chyba jeszcze nigdy mi to nie wyszło czystości. <laughs> Chyba nigdy nie uda mi się <laughs> zrobić tego śniadania. Teraz wyjmując przyprawy, wysypało mi się po całej kuchni curry. Więc <laughs> muszę posprzątać, zanim zacznę robić sobie śniadanie. Dobra, zaczynamy. Czasami to jest ze mnie taka sierota, że naprawdę brak słów. Dobra, to co dzisiaj będę jadła na śniadanie? Chcę sobie zrobić gofra na wytrawno z mąki pełnoziarnistej. I teraz tak, ciężko mi będzie zrobić jedną porcję, <laughs> więc będę się starać jak najbardziej mogę. Bo naprawdę chcę, żeby mi wyszła jedna porcja. Daję jedno jajko. Robię ciasto teraz, nie? Dam jedno jajko, szczyptę soli, pieprz, którego nie wyjęłam, Otwórz się. Pieprz. I teraz tak, na oko będzie, to będzie na oko totalnie. Mleko. Nie wiem, ile mogłam dać. 3 łyżki bym powiedziała. Oczywiście wylałam. I teraz tak, proszek do pieczenia. Dam tak tyle, co mam chyba. No, dosłownie szczypta tego proszku. I szczypta sody oczyszczonej. Dobra. I teraz mąka. Ja to najpierw sobie rozbełtam. Nie wiem, czy nie wzięłam za małej miseczki, ale specjalnie wzięłam taką małą, żeby <laughs> zrobić jak najmniejszą porcję, bo naprawdę chcę, żeby mi z tego wyszło jedna porcja. Daję tej mąki. Wymieszam. Dobra, to ja teraz podłączę do prądu toster i pokażę Wam, z czym będę jadła tego gofra. Dobra, w międzyczasie, jak już moje ciasto jest w gofrownicy, pokroiłam sobie warzywa. Mam tutaj pół awokado, pomidor, dosłownie miałam <laughs> jednego ostatniego pomidorka koktajlowego, więc mam tutaj tego pomidorka koktajlowego i 3 plasterki pomidora. Do tego kiszony ogórek, ponieważ ostatnio mam mega fazę na kiszone ogórki, ale to dobrze, bo kiszonki są zdrowe. Tutaj mam moje domowe almette z suszonymi pomidorami i bazylią. I na to almette przepis znajdziecie w poprzednim filmie. Bardzo polecam wrócić, bo fajny przepis. I do tego rukola. I tutaj wstawiłam wodę, ponieważ będę robiła jedno jajko w koszulce, więc czekam, aż mi się zagotuje woda. I co? I czekam i zaraz biorę się do dalszej roboty. Dobra, jak widzicie, ciasto wyszło mi idealnie na jedną porcję. Dałam około 3 łyżki mąki do tego, bo chyba nie powiedziałam. Więc teraz tego gofra nałożę sobie na talerz, posmaruję almettę, położę warzywa i tylko czekam, aż zagotuje mi się woda, żeby zrobić jajko w koszulce. Dobra, będę robiła swoje jajko w koszulce. Nie wiem, czy coś widać tutaj, ale no nie mam jak was postawić. Biorę miseczkę i wbijam jajko do miseczki. Przymyję szybko ręce. I zapomniałam posolić wodę, więc to zrobię teraz szybko, bo już mi się gotuje.
O, oczywiście powysypywałam. Jak żeby inaczej. Dobra. I teraz jaki ja mam patent na jajko w koszulce? Jak woda mi się zagotuje, biorę łyżkę i robię z wody taki wir po prostu. Kręcę w kółko tą wodę. I jak już mam ten wir, to po prostu do środka tego wiru wrzucam jajko. Już Wam pokazuję. O, i tak to wygląda. I gotuję je przez 3 minuty. Dobra, w międzyczasie pilnuję czasu i już smaruję swojego gofra. Dobra, muszę się streścić, bo zaraz jajko będzie gotowe, a nie będę miała gdzie położyć. Smaruję gofra swoim almette. O. Powiem Wam, że ciężko jest nagrywać i jednocześnie robić. Tutaj, jak widzicie, nie wygląda to ładnie, bo już rozlałam sobie żółtko, bo uwielbiam, jak to żółtko no jest rozlane po prostu, więc od razu na ciepło je rozlałam. I na wierzch położę rukolę. No dobra, może nie wygląda to zbyt estetycznie. Oczywiście naokoło <laughs> zrobiłam bałagan. Ale słuchajcie, uczę się dopiero koordynacji ruchów, nagrywania i robienia jednocześnie, więc musicie mi wybaczyć. Tak to wygląda, mogłoby ładniej wyglądać, co prawda, no ale... To była szybka akcja z tym jajkiem, jeszcze żeby mi się to żółtko ładnie rozlało. A tutaj, pokażcie. Dobra, widzę, że tutaj ładnie się o, rozlewa. No, gdzie to jest? O, tutaj. Więc dobra. Ja się biorę do jedzenia, co prawda ta porcja wydaje mi się duża. No ale zobaczymy. No dobra, zjem, a później będę brała się za ogarnianie tutaj w kuchni po śniadaniu i za rosół. To na razie. Dobra, zabieram się za rosół. Płaczek, pokaż wszystkim, jak płaczesz. No tak właśnie płaczesz, tak? Niech wszyscy wiedzą. Tak płaczę. Ojeju, no tak płaczę. Dobra, zabieram się za robienie rosołu. Tutaj już umyłam pora. No i co robisz? I co robisz? No, oszalałeś, naprawdę. No, Jimulku, jesteś niegrzeczny.
No co? Idź. I tutaj mam warzywa. Jeszcze nie wiem, ile dam, dlatego najpierw obiorę, pokroję i zobaczymy. Bo chcę, żeby ten wywar był bardzo, bardzo intensywny, więc myślę, że prawdopodobnie mogę dać wszystko, co tu mam. Więc do dzieła, obieram i kroję. No dobra, i do garnka jednak nie dałam wszystkich tych warzyw, bo za dużo. Dałam pół selera, dwie ogromne pietruszki, 4 marchewki, no i ten kawałek pora, który pokazywałam wcześniej. I teraz to wszystko będzie mi się gotować przez co najmniej 3 godziny, więc mam 3 godziny luzu. Tak naprawdę nie luzu, bo muszę brać się za robotę. Dobra, minęły już prawie 3 godziny. Ja zapomniałam dodać, że dodałam jeszcze ziele angielskie, liść laurowy i pieprz ziarnisty. Dużo, dużo. Moje warzywa są już miękkie, więc co ja teraz zrobię, to wyjmę warzywa, które później postanowiłam zużyć do sałatki warzywnej, ale do niej muszę kupić jeszcze kilka rzeczy. Wiecie, żeby te warzywa się po prostu nie zmarnowały. Ale co teraz jeszcze będę robić, to wysypałam kotlety sojowe, 2 paczki, do miski i teraz zaleję je wodą, żeby mi się po prostu już namaczały. Jak namiękną, to je zamarynuję i niech się marynują do tego wieczora, bo jak mówiłam, będę robiła dzisiaj kolację u mojej przyjaciółki. Dobra, więc namaczam. Dobra, ja nalałam zwykłej wody i teraz taki mój trik, znaczy nie wiem czy mój, ale po prostu jak ja to robię, żeby mi się... O, za duży talerz. Muszę wziąć inny. Ale jak widzicie, te kotlety sojowe nam pływają, a chcemy, żeby się zamoczyły. Więc ja po prostu przygniatam je talerzem, żeby mi nie wypływały. A tu jakiś jeden wypływa cały czas. I tak zostawiam do namoczenia. Najlepiej oczywiście jak się namoczy w bulionie, ale że to będzie szoarma, która będzie bardzo, bardzo porządnie doprawiona, ja je tylko namaczam w wodzie, bo później będą mi się marynować w przyprawach. Więc czekam, aż zmiękną i później przychodzę do Was z update'em, jakich przypraw będę używać do marynowania. W międzyczasie też zrobię, żeby już była gotowa, Boże, nie mogę się wysłowić, jęki. Zrobię sałatkę z czerwonej kapusty, którą też już pokazywałam na kanale. Banalna czerwona kapusta, por, jogurt, majonez, sól i pieprz. I tyle. Więc zrobię ją, żeby już była gotowa, bo ona może stać, czym dłużej stoi, tym lepiej. Włożę do pudełka i już będę miała z głowy. Nie będę Wam tego pokazywać, bo już to pokazywałam. Jak coś, to zapraszam. To było w filmie z kotletami z tofu.
Dobra, zrobiłam surówkę i wracam do rosołu. Wyjęłam większość warzyw, zostawiłam tylko trochę marchewki, bo w rosole lubimy tylko marchewkę, żadne inne warzywa. I z tych warzyw zrobię po prostu sałatkę warzywną. No dobra, i teraz będę przyprawiać nasz rosół. Dobra, i tak, w moim lubczyku, chciałam powiedzieć, w moim rosole jest zawsze dużo lubczyku, bo jak mówiłam wcześniej, to jest z przepisu mojej prababci. Jeżeli chcesz rozkochać kogoś w sobie, zawsze dodaj lubczyku. Ja się teraz z tego śmieję, ale moja prababcia zawsze tak mówiła. Ja uwielbiam lubczyk, uwielbiam smak lubczyku, zwłaszcza w zupach, więc dodaję dużo, sporo tego lubczyku. Dobra, jest 14:45, Boże, 13:45, sorry. I zabieram się za ten rosół, bo już mi tak naprawdę, no już nie mogę wytrzymać. Jak to się mówi, język mi do dupy ucieka, <laughs> żeby już zjeść ten rosół, bo na pewno będzie pyszny. Znaczy wiem, że jest pyszny. A na wierzch jeszcze dałam dużo pietruszki, bo ja lubię, jak jest bardzo dużo pietruszki. I w środku mam makaron, ten co kupiłam dzisiaj rano. I jeszcze marcheweczkę. Dobra, to idę jeść, bo już nie mogę się doczekać. Dobra, bierzemy się do dalszej pracy, bo czas mnie goni. Parzę sobie drugą kawę, bo mam ochotę dzisiaj wypić drugą kawę. Jak widzicie, stos kotletów sojowych. Już je odsączyłam i teraz będę je kroić w paski. O, coś takiego. I wszystko pokroję, a zaraz będziemy marynować. Dobra, mam już wszystko pokrojone, zabieram się za marynatę. I tak, do marynaty będę potrzebowała 2 łyżki oleju. Od razu wleję. Dużo przyprawy do gyrosa. Ja mam akurat taką kebab gyros. A tutaj już jest bardzo mało, ale miałam gdzieś drugą. Gdzie jesteś? O, mam jeszcze drugą do gyrosa. Dobra. Dam jeszcze trochę czosnku granulowanego. Co my jeszcze byśmy sobie dali? Trochę curry bym dała. I dosłownie odrobina sosu sojowego. Aha, jeszcze słodka papryka. Muszę sięgnąć, gdzie jest ta słodka papryka. Słodka papryka. Oczywiście przyprawy według uznania. Ja lubię, jak jest bardzo doprawione, więc nie żałuję przypraw. Jeszcze szukam chili. Chili, o, mam tutaj chili.
Chili. Odrobinka. I tak mieszam teraz to wszystko i zostawiam do zamarynowania. Jeszcze tutaj w słoiku przygotuję sobie sos, bo nie wiem, czy moja przyjaciółka będzie miała wszystko, co potrzebne. I wyciskam przecier pomidorowy, sos sojowy i przyprawy. I damy na pewno czosnek granulowany i paprykę słodką. I później po prostu wymieszamy to z wodą, więc to jest baza na nasz sos, którą wezmę ze sobą, więc już sobie odkładam. Następna sprawa. Mam tu przygotowane 3 ogromne cukinie i 4 marchewki. I teraz muszę to starkować. I starkuję to, ale ja dzisiaj sobie pomogę maszyną, żeby nie tarkować ręcznie. I jak starkuję, to do Was wrócę. Dobra, starkowałam cukinię i marchewkę i widzicie, że mam moje warzywa w gazie. I to jest super patent, jeżeli... Bo wiadomo, cukinia ma dużo wody, więc nasze placki byłyby bardzo wodniste. Więc co ja robię? Od razu starkowane warzywa po prostu kładę na durszlaku, do gazy i czekam, aż cała woda spłynie. Tutaj akurat mam garnek pod spodem, więc czekam, aż cała woda spłynie do garnuszka. I później jeszcze wycisnę tą wodę z tej gazy, z tych warzyw. I tyle. Czekam, aż skapie. Nalewam sobie kaweczki i idę się ogarniać, bo już późno. Dzisiaj jestem w takim jakimś niedoczasie, że szok i boję się, że ten vlog będzie trwał 50 lat, bo masakra. Strasznie długo mi to idzie, ale strasznie chcę Wam to pokazać wszystko, no. No trudno, postaram się przy montowaniu jak najwięcej może poucinać, jeżeli gadam jakieś głupoty, bo ja lubię sobie pogadać głupoty. No tak jak teraz. Dobra, nieważne, pa! Widzimy się później. Patrzcie, ile wody z tej cukinii. Prawie cały gar. Dobra, zaczynam robić i na patelnię dałam pół papryki, 5 pieczarek i 2 cebule i czekam, aż dojdą mi na patelni. W międzyczasie przygotowałam placki z cukinii i marchewki. Do cukinii i marchewki dodałam 2 jajka i około 3 łyżki mąki. I jak zrobią mi się warzywa na patelni, to będę dodawać naszą zamarynowaną szoarmę. I daję jeszcze do smażenia odrobinkę ksylitolu, co by cebulka była słodsza.
Dobra, jak warzywa już doszły, to wrzucam nasze mięsko sojowe na patelnię. I tylko delikatnie mieszam, żeby się nie rozwaliło. I przysmażam. Cicho nagrywam teraz, naprawdę. Do tej bazy, co zrobiłam w domu.
Cicha!
Wstawię to. Do tej bazy, co zrobiłam w domu, dolałam po prostu gorącej wody i teraz zaleję nasze mięsko. A, gorąco. Gorąco.
A teraz będziemy smażyć placki z cukinii i marchewki. Subskrybujcie!